Niesamowite, jak 10 złotych staje się tak małe, gdy idziesz do supermarketu, i wydaje się ogromne, gdy ofiarowujesz je w kościele. Jedna godzina w kościele to tak długo, podczas gdy jedna godzina na imprezie mija zbyt szybko. Na pokazach zawsze chcemy przednie siedzenia, a w kościele tylne. Wierzymy w gazety, ale kwestionujemy Biblię. Kiedy wysyłamy żartobliwe wiadomości, rozprzestrzenia się to jak ogień, ale kiedy otrzymujemy słowo o Bogu, nie odsyłamy go nikomu. Potrzebujemy Boga. Pewnej nocy młody człowiek wracał z kościoła, kiedy na środku drogi bandyci napadli na policjantów. Młody człowiek został trafiony w klatkę piersiową przez zabłąkaną kulę. Wielu myślało, że nie żyje, ale kula trafiła w jego Biblię. Młody człowiek wstał i otworzył przebitą Biblię. Kula zatrzymała się na następującym wersecie. 1000 padnie po twoim boku, a 10 000 po twojej prawej stronie, ale nie zostaniesz trafiony. Wiele prawd w tym przesłaniu. Dlaczego stajemy się senni na modlitwie, kiedy nie śpimy przez 3 godziny filmu? Dlaczego nudzimy się, kiedy czytamy Świętą Księgę, skoro łatwo przychodzi nam czytanie innych książek? Dlaczego tak łatwo jest zignorować przesłanie o Bogu, kiedy dzielimy się nieprzyjemnymi wiadomościami? Ponieważ liczba modlących się spada, a bary i kluby wciąż są zatłoczone. Dlaczego tak łatwo jest czcić celebrytę, ale bardzo trudno nawiązać kontakt z Bogiem? Teraz zdecydujesz, czy usunąć, czy wysłać ponownie tę wiadomość. Czy zamierzasz to zignorować, bo myślisz, że twoi znajomi będą się z ciebie śmiać? Zamiast tego przekaż go wszystkim znajomym, współpracownikom, członkom rodziny, aby jeszcze bardziej zwiększyć liczbę wierzących. Bóg powiedział: jeżeli wyrzeknięcie się mnie przed swoimi przyjaciółmi, ja wyprę się was w dzień sądu. Kiedy zamykają się jedne drzwi, Bóg otwiera drugie. Jeśli Bóg otworzył dla ciebie drzwi, wyślij to słowo do wszystkich swoich kontaktów.